Dzień dobry Wrocław, ja jestem Mateusz i prowadzę szkołę rysunku Edukreska. I teraz w tym roku robimy zapisy do Wrocławia na przygotowanie, pełne przygotowanie do architektury. I ona będą raz w tygodniu, bo otwieramy nową grupę i ona będzie w sobotę na godzinę 10. Także jeżeli chcecie się zapisać, albo macie w ogóle jakiekolwiek pytania, to możecie śmiało dzwonić, pisać do mnie bądź do Darii, bo my ogarniamy wszystkie zapisy. W każdym razie, nawet jeżeli byście się nie zapisali, to tak, jeżeli macie pytania odnośnie jak wygląda egzamin architektury, jak w ogóle wygląda nauka rysunku, jak w ogóle cokolwiek wygląda, jak idziemy na SP nawet, to dzwońcie, piszcie, my wam śmiało pomożemy. Mamy też bloga kreś.pl, gdzie jest opisane wszystkie są egzaminy, jest nawet 25 lekcji rysunku za darmo, tam jest sporo rzeczy opisanych. Także jeżeli jakiekolwiek macie pytania, możecie wejść tam, bądź do nas zadzwonić. A jakbyście chcieli się zapisać, to też możecie dzwonić i pisać, bo wam wszystko wytłumaczymy. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!